Cześć, witamy was bardzo serdecznie. Y, Tutaj zapowiedź y, live'a, y, który odbędzie się siedemnastego czerwca około godziny osiemnastej. No i będzie się dużo działo. Co się będzie działo?
Będzie podsumowanie sezonu, jedenastki sezonu, dymy, no wszystko będzie. Będą jacyś goście na pewno. Będziemy ogadali o najgorszych y, człowiekach w Polsce, sportowcach, o wszystkim.
Tak, będziemy, generalnie będziemy podsumowali cały sezon.
I będą dymy, takie o, o, takie o będą dymy.
<laughs> Takie, takie dymy będą?
Czapki będą latały, wszystko będzie latało.
Dobra. No i generalnie będzie na pewno bardzo ciekawie i stream będzie trwał około też pięciu godzin, mi się wydaje, także e, no będzie na pewno bardzo ciekawie i no i będzie całe podsumowanie ze wszystkich stron. Będzie podsumowanie sezonu e, N B A, będzie podsumowanie sezonu e, lig wszystkich, e, nie wiem, freak fightów sobie też zrobimy porozmow- e, podsumowania, e, także
W K U, Wojskowej Komisji Uzupełnień. Ale to też wszystko będzie zależało od was, bo wy będziecie też pisali do nas komentarze, odpalimy też donaty.
tak,
W komentarzach możecie nas pytać o wszystko, o duperele, o byle co, jak masz na imię, jak się spało, byle,
dokładnie. Tak. Liczymy na, liczymy na bardzo dużą reak- reakcję, interakcję z, z wami, także
byle jakie. Podaj tutaj, podaj tutaj jak możesz, bo tutaj po lewej stronie są konfetti, będą konfetti, będzie się działo.
będzie, będzie się działo.
Tutaj będzie się działo, tak o, pu, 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 będzie konfetti i będzie, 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 będzie mocno, nie?
Tak. Tak. No tak.
No, ale nie będę, nie będziemy teraz tego rozwalali, bo szkoda towaru.
Także dokładnie.
No.
E, także zapraszamy jak najbardziej i oczekujcie na e, rozpoczęcie streama. Trzymajcie się.
Nie, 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 jeszcze nie trzymajcie się, tylko tak.
Jeszcze.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, zostawiajcie dzwoneczki, idziemy po milion i zapraszamy was z całego serca, z całego naszego zdrowia, życia na ten live.
Tak. Tak jest.
Będzie na pewno gorąco, grubo, oby bez bana.
<laughs> Dobra, to trzymajcie się i zapraszamy. Cześć.
Siemanko.